Jak są msze święte za zmarłego, gregoriańskie, 30. Ktoś z bliskich prosi, ksiądz odprawia. Ma się odbyć 30, ostatnia. Ktoś z bliskich, kto prosił, przychodzi i mówi: księże, jutro mnie nie będzie, bo musimy jechać. I jedzie na grób tego, tam gdzieś set kilometrów, żeby porządek zrobić. I nie jest na 30. mszy gregoriańskiej. Jeszcze przychodzi, mnie prosi o błogosławieństwo i to wszystko spełnia. Ale w sercu mam za jakiś moment, teraz mówi, czy to wszystko po Bożemu jest? Ktoś mnie prosi o błogosławieństwo, ale nie prosi mnie, a ma ksiądz na mnie słowo, mam jechać czy zostać na 30. mszy? Jakby mnie prosił, czy masz zostać na 30. mszy, a możesz? No jak się wysilę, to mogę, to zostań. Bo na pewno ten, któregoś pochowała, nie woła, uporządkuj grób, jeśli jest w czyśćcu. Tylko woła, ratuj mnie. No to ksiądz tam odprawia mszę, a ja tu uporządkuję grób. Jest w porządku? Po ludzku? Patrząc, może tak. Ale z perspektywy miłości? Wiary? Gdyby mnie prosił, prosiła o słowo, mam jechać? Nie jedź, zostań. I do tego sobie później mówię, więc pewnie dlatego nie pyta. Tylko prosi od razu o błogosławieństwo i nie pyta, bo nie chce tego słowa. Nie chce już być na tej 30. mszy. Nie musi być. Przecież 29 się odprawiło. Pan Bóg taki zegarmistrz księgowy będzie się tam o 0,0 po przecinku wykłócał. Może dlatego nie pyta, czy zostać. A dusza w czyśćcu woła. Bądź na mszy. Grób, porządek ważny. Dusza najważniejsza. Już po śmierci jest. Czemu ksiądz nie mówi wcześniej? Dla ciebie może za późno mówi, a dla innych jest wcześniej. Jakby zapisał, zatroszcz się o mój grób, a nie zapisał o mszy, a ty jesteś katolikiem, to najpierw spełnij to, co dotyczy duszy, a potem to, co grobu. Wejdziesz na języki ludzi. Powiedzą, o nie przyjechał. Przyjechał dzień po. Patrz na duszę w czyśćcu, ogniu czyśćca płonący.